W dzisiejszym odcinku Friz wraz z Nubkiem zmierzą się na budowanie różnych rzeczy. Koniecznie subskrybujcie kanał i zostawcie łapeczkę w górę, aby być na bieżąco. A więc jak widzicie, jesteśmy w tym momencie na planszy, no i jest z nami tutaj dwóch uczestników dzisiejszej rozgrywki, którzy będą rywalizować o, powiedzmy, stak diamentów i zaproszenie na palionowo. <laughs> A więc tak, proszę państwa, z jednej strony na jednym krawężniku e, różowłosy tutaj zio, ziomeczek, dzień dobry, dzień dobry, eluwa, fajna, fajne E na koszulce, yo, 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 a z drugiej strony, a czujesz się jak król normalnie, czujesz się jak król, a z drugiej strony, proszę państwa, mamy, mamy tutaj Maćka, Maciek Nobek, dzień dobry. No i tutaj jak widzicie zaprzyjaźnił się z królikiem, króliczek przez tu otwarte, Boże, co za tuchet. Moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, jak chcecie więcej odcinków z tej serii, subskrybujcie oczywiście, żeby być na bieżąco, Instagram jest w opisie, podajcie. Dobra, królik się pisze przez U zamknięte, ty kurde, ny o b b, no wiesz o co, ny o o b, miałem powiedzieć. Dobra, słuchajcie, panowie, zasady są proste, bo nie wiem, czy ty panem jesteś, czy dzieckiem, czy panią. Ogólnie, oni są na Gmodzie, ja też jestem na Gmodzie, żeby było łatwiej budować i oceniać. I słuchajcie, minutę, minutę ma każdy z nich na, na zbudowanie budynku, który ja im wskażę i wtedy decydujemy wspólnymi siłami z wami, widzowie, też w komentarzach też. Ej, co wy tu robicie? Co to jest za kurde? To nie jest przedszkole, halo, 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 proszę tutaj nie, nie oddzielać, tak? Proszę tutaj, tutaj będziecie sobie przechodzić tędy i oglądać budynek konkurencji, tak? No, przecież szanujmy się. Dobra, macie teraz tak, dawać na pozycje startowe. Dobra, pozycja startowa, no zaczął, no na pewno, dobra, jest pozycja startowa, słuchajcie, macie sześćdziesiąt sekund na budowanie budowli. Pierwszą budowlą, którą zbudujecie, i ja tutaj mam, widzowie, stoper, pierwszą budowlą, którą musicie zbudować, i to naprawdę nie będzie proste. Uwaga, uwaga, myślę, że każdy z was będzie wiedział. Taki mikrofon do nagrywania musicie zbudować, taki realny mikrofon. Macie minutę start, musicie teraz się postarać. Mik- mikrofon taki, wiesz, Friz, o co chodzi. Ty nie, nie raz już tam takie mikrofonki miałeś, ale ciekawe, czy no będzie wiedział. No, mikrofon jak wygląda, mikrofon taki, wiecie, do nagrywania jakikolwiek, taki po prostu na ładnym statuwie, żeby można było słychać, jak się nagrywa. Zobaczymy, a więc tak, proszę państwa, jak, jak będą trzy sekundy, co? No chyba cię coś boli, no przecież masz to zbudować, nie, nie, no przecież jak ty chcesz zbudować coś w trzy sekundy, to nie zobaczymy. W każdym razie, no tutaj, no tutaj już tutaj wy, wysunął pierwszą ofensywę, jak widzimy, zbudował jakąś zapałkę, no ale może da radę z tego jakoś wyciągnąć, no nie wydaje mi się, że to chyba nie wygląda jak mikrofon, ale nie, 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 nie wiem, nie wiem co ten Chris tutaj, nie, on jest jakiś, kurczę, co ty robisz, no nie wolno podglądać, no przecież po to jest zrobione tutaj, kurde, ściana, żeby nie można było... Co ty tu wykminiłeś? Dobra, zostało wam piętnaście sekund, ja jestem ciekaw, co ty tutaj, co ty robisz, co ty robisz, Friz, przecież to nie jest mikrofon. Dobra, uwaga, za dziesięć sekund koniec, no czy to jest twoja ostateczna budowla? Bo kurde, w sumie to ja chyba bym muszę tutaj wprowadzić yy, petycję, że nie można itemów z modów, ale dobra, pierwsza runda będzie łatwiejsza, uwaga, stop! Dobra, stop! No i tutaj powiedziałbym, <laughs> że jesteście br- braćmi w tym zawodzie, widzę, że mikrofon wam wyszedł. Co, co go wyzywasz? To nie, nie wolno wyzywać, przynajmniej dobrze napisałeś to słowo, ale nie wyzywaj, proszę nie wyzywać przeciwnika, tu jest walka o tysiąc, o tysiąc diamentów wejścia na palionowo, tak?
Ja go to, jak, ale w sumie prawda, no Friz, ty postawiłeś to dalej, więc jest prawdopodobne, że ściągałeś. Nie, prawdopodobnie ściągałeś i mam dowód na to, że ściągałeś, on to postawił pierwszy. On to postawił pierwszy, ty coś tutaj tak łaziłeś, no nie podobało mi się to. Punkt pierwszy dla Noba, koniec, zadecydowany, jeden zero Nob wygrywa. jeden zero Nob wygrywa, ściąganie ewidentne, na końcu jeszcze, jeszcze taki pewny siebie byłeś i no naprawdę, no, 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 no naprawdę, naprawdę to było bardzo negatywne. Dobra, następna, następna runda, dawać na, na nową pozycję, nowa pozycja, uwaga, aneks wprowadzam do tej rozgrywki, nie można używać itemów jak, jak właśnie ten, jak właśnie ten mikrofon, nie, niedozwolone i jak ten kosz, niedozwolone, a skoro już postawiłeś kosz, to proszę bardzo, <laughs> Jezus, ale nie może być czegoś takiego, będziecie podglądać. Dobra, to skoro już tak stawiasz ten kosz, Friz, to dawaj, uwaga, uwaga, musicie zbudować w minutę kosz, start, dla was, dla was to jest wasze wyzwanie, macie do zbudowania kosz, kosz na śmieci, kosz na plastik, kosz na butelki, na co chcecie, ale musicie, musicie go elegancko zrobić, bo inaczej nie będzie nagrody. Zobaczmy, leci, poobserwujmy Friza. Friz tutaj właśnie zaczyna budowanie kosza na chyba śmieci, zobaczcie, tutaj jakieś tutaj ofensywne takie kółeczka, takie tutaj mm, kąty, tak cieniuje ten budynek. Zobaczmy za to, jak idzie jego przeciwnikowi, ponieważ tutaj widzimy, że... <laughs> Boże święty, co to jest? Dobra, no przynajmniej, przynajmniej był pierwszy, no ale to zobaczymy, zobaczymy, bo tutaj jeszcze widzę, że o nie, że Friz się wyrobi, zostało mu jeszcze tylko trzydzieści sekund, a tutaj widzę, że chce postawić taką, wiecie, budowlę na sto procent, jak to mówią, taką na sto dziesięć procent bym wręcz powiedział, ale co tam się dzieje, co, bo będzie za podglądanie wyrzucenie, kurde, chcesz mieć minusowe punkty? No, nie wydaje mi się, nie, nie, nie wydaje mi się, żeby tu minusowe punkty, bo ładny koszt zrobiłeś, szkoda, żeby się zmarnował, żebyś przegrał. Uwaga, uwaga, Frizowi zostało w tym momencie tylko osiem sekund, osiem, pięć, już pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jak, jak widzicie, minuta jak dzik paśnik pykła. Proszę bardzo, zobaczmy, kto wygrał tą konkurencję. A więc mamy tutaj, dobra, okej, to jest jakaś tabliczka. E, tu mieszka Nobek. No nie, no co to ma być, no halo, przecież to się nie na to nie wygląda jak kosz. Proszę bardzo. Friz, zapraszam cię do Nubka. Zobacz, jaki on zrobił kosz. Fajny basen. No, no, to, to w sumie prawda. Zobaczcie, no, no zobacz, no, ale Friz, no zauważ, no on się bardziej postarał. No przecież tutaj ewidentnie działa kosz. Zobacz, działa. Pa niszczą się itemy, w koszu się powinny niszczyć itemy i tutaj ja muszę niestety, no nie, no nie może wpaść, a może sam se wpadniesz, co? Proszę państwa, dwa zero dla Friza, znaczy dla, dla Noba, dla Noba, punkt dla Noba kolejny. Nie, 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 Friz, przejęzyczyłem się. dwa zero dla Noba, wygrywa Nob kolejną, kolejną tutaj, kolejną rundę. Musisz się bardziej postarać, bo on ewidentnie ładniejsze budynki robi. Widzisz, i już, już do siebie, Friz, bo naprawdę hańba, hańba tutaj, co ty robisz? Nie, nie, nie rozwalaj tego, bo będzie dyskwalifikacja. Proszę, proszę do siebie, proszę do siebie, przestań niszczyć mu tu budowlę. Proszę, proszę do tego. I teraz tak, i teraz tak, tutaj, trzeci, trzecia plansza, trzecia plansza, zapraszam. No co ty robisz, co ty robisz, Nobek, nie wolno tego niszczyć, co ty zrobiłeś? No przecież tutaj będą dziury przez ciebie teraz, no. Nobek, na pozycję, na pozycję, Nobek, na swoją pozycję.
Runda trzecia i runda trzecia naprawdę nie będzie łatwa, ponieważ runda trzecia no nie będzie się opierać na jakimś prostym, na jakimś prostym wyzwaniu, ponieważ musicie zbudować swojego przeciwnika w sześćdziesiąt sekund, musicie najlepiej ukazać jego genezę. Może to być takie, no kurczę, nie chciałem powiedzieć tutaj obraźliwe, ale no wiecie, o co chodzi, musicie, możecie mu trochę dowalić, no macie sześćdziesiąt sekund, czas start, tak? Jakbyście, jakbyście przedstawili swojego, swojego rywala, proszę bardzo, zobaczmy, jak zacznie tutaj Friz, o nie, <laughs> ja chyba wiem, co chcę. No nie, no ja już się domyślam, co to będzie tutaj, no, no nie, no to, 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 to nie wygląda za, za dobrze, ale zobaczmy, na jaki pomysł tutaj wpadł Nobek. A Nobek widzę, że tutaj, tutaj nic póki co nie zrobił, że on tutaj jakąś... Co to jest w ogóle? To jakieś są y, dispensery, ale co, co on z tego zrobił? Że on jakąś wyrzutnię chce zrobić? On tutaj jakiś prosty skrypcik z tego, co widzę, buduje, ale nie, nie wiem, czy on wie, ale zostało mu już tylko trzydzieści sekund. No tutaj ewidentnie Friz, jak widzimy, y, tutaj wyciągnął mocną artylerię z zanadrza i robi mocny budynek. A co, co, o co tutaj chodzi? No, no Nobek w ogóle, co to, do czego to ma służyć? W sensie to się gdzieś odpala? Dobra, no zostało ci piętnaście sekund, Nobek, w każdym razie, więc jak chcesz to skończyć, to się pośpiesz, bo no nie wiem, czy to już jest skończone, czy co. Dobra, uwaga, uwaga, ostatnie dziesięć sekund. Friz widzę, że chyba już tutaj zakończył. Ja jeszcze tutaj dokłada, jeszcze, <laughs> jeszcze dokłada elementy graficzne. A widzę, że Nobek chyba już skończył. Okej, trzy, dwa, jeden i jak widzicie, minuta stop. Dobra, oceńmy najpierw budowlę, oceńmy najpierw budowlę e, Friza. Jezus święty, co tak ciasło, kurde, co, co, to, co to jest? To jest jakaś wyrzutnia T N T, która spowoduje wybuchnięcie chyba budynku przeciwnika. Nie, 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 proszę, proszę zakończyć budowanie tej artylerii. Jak, jak to zamknąć? Jak to, dobra, jest zamknięte. A więc, zobaczmy pierwszy budynek. Pierwszy budynek. Bardzo dobry, bardzo mi się podoba. No, tutaj widzę, że Friz wyciągnąłeś porządną lekcję z poprzednich dwóch rund. Jest progres. A Nobek, no nie zbudowałeś nic, no nie okazałeś nic w tej rundzie. Naprawdę się zawiodłem, miałem nadzieję, że będzie jakiś ładniejszy budynek, naprawdę. W każdym razie to, no, no jest nikim, ale mogłeś to jakoś lepiej ująć. Więc w każdym razie tą rundę wygrywa Friz. Jest trzy, dwa, jeden, dwa, jeden, więc kurde, lecimy, no jeszcze łatwo. <laughs> Jeszcze lecimy naprawdę na mocnym gruncie. <laughs> Jest dwa jeden. Dwie rundy do końca, więc masz jeszcze szansę, Friz, wygrać. Wystarczy dwie rundy pod rząd, jeszcze wygrasz. A więc uwaga, uwaga, moi mili. Teraz do zbudowania przed wami będzie budynek. Uwaga, uwaga, bo to <clears throat> wydaje mi się, wiadomo, jedni by to zbudowali lepiej, drudzy gorzej. Ogólnie to jest dość proste, a więc musicie zbudować w sześćdziesiąt sekund monitor. Monitor, który wyświetla, no nic nie może, nic nie musi wyświetlać, po prostu monitor. Monitor taki jak używacie do grania, wiecie, o co chodzi. Monitor, musicie zbudować monitor. Macie sześćdziesiąt sekund, czas start. Leci jak dzik w paśnik, zobaczymy teraz, tak, Friz tutaj zaczyna budowę od jakiejś podstawki, jak widzimy osiem bloków tutaj Postawione bardzo szybko dziewięć bloków i jakiś tutaj podwyższnik chyba na monitor. Zobaczmy, zobaczmy jak on tutaj leci, robi bardzo malutki monitor. To jest chyba monitor, który ma trzy cale. No ale dobra, ja bym to bardziej nazwał telefonem. Aha, bo to będzie odwrócone chyba, tak? To będzie w ten sposób. Okej, dobra, widzę już tutaj geniusz tego zamysłu. Okej, ja tutaj widzę, że naprawdę to jest perfekcyjnie. To, to zajęło tylko dwadzieścia pięć sekund, to już wygląda bardzo dobrze, muszę przyznać. Ale tutaj nam nie, no, te, te ulepszenia to już nie wiem, czy potrzebne, to już wygląda jak taki staromodny, to już chyba nie wiem, ale zobaczmy, jak idzie jego konkurentowi, a mianowicie zobaczmy, co się dzieje tutaj. Tu jest za to postawiona nowoczesność, mamy wystawioną nowoczesność, jest bardzo ładnie to wygląda, e, e, rozdziałka dwadzieścia jeden na dziewięć ewidentnie i jeszcze do tego jakieś tutaj, o, elementy graficzne. Muszę przyznać, że wygląda to dobrze, a tutaj Friz już stanął w miejscu, chyba nie ma pomysłu, jak rozkręcić dalej swój biznes. No nic, zostało im osiem sekund, ale Nobek już podglądał! Będą punkty ujemne za to, dobra. Stop, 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 nie, musimy to, musimy to, musimy to rozegrać, bo musimy to rozwiązać, tą sprzeczkę. Co się, co, do, do, do czego jest ta antenka, panie Friz? Do, do czego? Ja już skończyłem, okej, do, dobra, mam tą uwagę na uwadze. A antena, ale od kiedy monitor ma antenę? To nie jest telewizor, to nie jest telewizor przecież, chłopie, jaką ty tutaj antenę dajesz? Ale cię stać, no ale do czego antena w telewizorze? No nie, ona jest do kasacji. Zobacz, jaką twój przeciwnik zrobił, zobacz. dwadzieścia jeden na dziewięć rozdziałka, kilka rzeczy wyświetlone, więc naprawdę tutaj ewidentnie to jest lepsze. No, no, no proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, no wyświetla. Jak syf, no przecież to jest eleganckie, no. No ale dobra, w każdym razie podglądał, tak? Przy, przyznaję, podglądał, więc w tej rundzie punkt należy się dla Friza, dwa dwa jest. Ostateczna, ostateczna runda przed wami, dwa dwa jest, Friz wygrywa rundę i teraz i ostateczna runda jeden na jeden na zbudowanie tej budowli będziecie mieli sto dwadzieścia sekund. sto dwadzieścia sekund, bo będzie, będzie lepsza. Kto wygrał? No wygrał Friz, przez to, że podglądałeś. Nie wolno podglądać, Nobek, musisz się nauczyć. Musisz się nauczyć. E, miałeś ładną budowlę, ale podglądałeś i nie mam pewności, czy nie była ona ściągnięta. Więc teraz ostatnia runda przed wami. Dwie minuty aż macie na zbudowanie tego i proszę państwa, w dwie minuty czas start, leci z wami przycisk YouTube'a. Musicie przycisk YouTube'a. Kto zbuduje lepszy przycisk YouTube'a? Proszę tutaj nie niszczyć, proszę, proszę nie robić konkurencji problemów, bo będzie dyskwalifikacja. To już powinna być dyskwalifikacja, tutaj ekran mi się trzęsie, no co to miało być? Ten sędzia jest dyskwalifikowany z uczestnictwa. Nie, naprawdę, za to już, Nubek, masz odjęte cztery, cztery punkty w rozliczeniu rocznym i, i dwa procent więcej podatków do zapłacenia za to, za to, co teraz zrobiłeś, naprawdę. To już o, naprawdę bardzo negatywne zachowanie. Zobaczymy, jak ci wyjdzie przycisk YouTube'a, bo zostało ci minuta trzydzieści. A tutaj ja pomogę ci oczywiście, panie Friz, wybrnąć z tego, z tego ciężkiego tutaj, z tej ciężkiej sytuacji. Nie pozwolę, żeby tutaj jedna ze stron miała jakąś przewagę, więc o, oj, ale naprawdę, ej, ja widzę, że tutaj leci konkret. Ej, leci naprawdę konkret. No to jest naprawdę konkretne. Jak nie budujesz? Co ma być? Okej, okay, czyli stwierdziłeś, że przegrywasz, tak? Czyli, czyli ewidentny, e, no okej, okej, czyli przegrałeś, dobra. Nie, Friz, słuchaj, słuchaj, Friz, nie ma się co wysilać. Nobek, z, no, Nobek zrobił surrendera, no, no, Nobek się poddał, Nobek jest frajerem. Nobek, no, Nobek to jest frajer. Zobacz, zobacz, zobacz.
Ale siostro, co, tak, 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 zobaczmy, zobaczmy. Jest przycisk, jest <laughs> przycisk YouTube'a piękny narysowany. Zobaczcie to. I tutaj zrobiło się minuta trzydzieści, znaczy minuta piętnaście w tak ładny monitor, no naprawdę, znaczy w tak ładny przycisk YouTube'a, naprawdę bardzo ładnie, panie Friz, ba bardzo ładnie, panie Friz, bardzo mi się to podoba. I w tym momencie zapraszam pana Nopka na werdykt. Wyszedł z gry! <laughs> Czyli nie będzie werdyktu. Panie Friz, zapraszam pana do mnie. Panie Friz, panie Frizie, ja tutaj daję ticketa, jest tu jakiś ticket, nie jest Dynamit sześć. Dobra, trudno. Panie Friz, ogłaszam pana zwycięzcą dzisiejszego turnieju. Jest tutaj ewidentne trzy dwa walkowe rozwalenie systemu przyciskiem YouTube'a. W gratulacji daję dynamit. Dy dynamit jest wejściówką na palionowo i na... Wie, wie o co chodzi, mordeczko, nie? Co z tego, że już palionowa nie ma. Więc dzisiaj wygrasz odcinek, jesteś kozakiem. Pozdro!